Damn you, you leave me no other choice. Go my simps.
Yes, master.
Gambit Królowej to siedmiodcinkowy serial Netflixa wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym roku. Opowiada o losach osieroconej Elizabeth Harmon, która odkryła swój talent do szachów. Serial jest skierowany głównie do młodo dorosłego pokolenia. Pokazuje on, jak szkodliwe są używki w postaci alkoholu i narkotyków. Lecz jaki ma to związek z szachami? Już wyjaśniam. Beth po trafieniu do sierocińca musiała przystosować się do reguł tam panujących. Jedną z nich jest codzienne branie witamin na odporność i koncentrację. Niestety okazały się one środkami odurzającymi. Niedługo później Elizabeth poznaje woźnego przybytku, pana Scheibela, który nauczył dziewczynkę gry w szachy. Zainteresowana grą i napędzana przez witaminki Beth szybko stała się jednym z najlepszych graczy. Już w młodym wieku pokonała jednocześnie cały licealny klub szachowy. Z wiekiem Beth staje się coraz lepsza, a nauk coraz gorszy. Przez używki dziewczyna ma problemy z kontaktami z ludźmi, rzadko zawiera przyjaźnie, a jak już to z osobami również pogrążonymi w nałogu lub w pasji do gry. Dodatkowo można zauważyć u niej uzależnienie od szachów. Dziewczyna musi być coraz lepsza w grze. To też sprawia, że spędza mało czasu ze swoimi rówieśnikami. Serial pokazuje też inne problemy społeczeństwa dwudziestego wieku. Rozwody spowodowane pracą, niechciane małżeństwo ze względu na wpadkę, czy wykorzystywanie swoich dzieci dla dóbr własnych. Niestety tytuł serialu jest nietrafiony. Ma on pokazywać, że serial jest o szachach i że główna bohaterka jest jak tytułowa królowa, lecz samo zagranie pojawia się niesamowicie rzadko, a prawie w ogóle. Tak więc, czy polecam serial Gambit Królowej? Ludzie głównie skupiali się na problemach i zaletach Beth, nie zwracając uwagi na problemy postaci pobocznych. Serial również zachęcił wiele osób do spróbowania swoich sił w szachach, więc gdybym miał polecać, to tylko nielicznej grupie osób. Niestety Netflix jest dosyć popularnym serwisem filmowym, przez co ludzie oglądający seriale dla zapchania czasu szybko wybili Gambit na szczyty popularności. Czy jest to złe? I tak, i nie, ale to temat na inną rozmowę. Także miłego oglądania i niszczenia figur przeciwnika.